Cześć, z tej strony Gosia.
I Miłosz.
Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku u nas na kanale. Dzisiaj jest sobota. My zazwyczaj, tak jak jest film w niedzielę, to nagrywamy w soboty, więc jesteście z nami na bieżąco. A jak sobota, to dzień sprzątania, jak u typowych Polaków.
Już jest bardzo poświątecznie.
Tak.
Cała fala minęła. Boże Narodzenia, Trzech Króli, odwiedziny twoich teściów kochanych.
Tak, już minęliśmy wszystkie właśnie taki okres świąteczny, więc my będziemy trochę sprzątać z tych takich ozdób, które mieliśmy. Takie ozdoby zimowe jeszcze zostawimy, ale taką no, choinkę już rozbierzemy, te dekoracje z lampy też już dzisiaj pozdejmujemy, także no już trochę tak się odgruzujemy, mam nadzieję, w mieszkaniu.
Trzeba zrobić świąteczne pudełko.
Tak, no tak, musimy właśnie schować ozdoby do pudełka i chyba będziemy je trzymać na razie w kanapie, te takie nasze ozdoby choinkowe. Na szczęście nie mamy tego jeszcze zbyt wiele, także powinno się wszystko zmieścić w jednym takim zgrabnym pudełeczku. No i oczywiście jeszcze tak ogólnie posprzątamy mieszkanie po całym tygodniu, bo wiecie, tak w tygodniu człowiek wszystko rzuca gdzie popadnie, nie sprząta tak na bieżąco. No, ja tak zauważam, że ja sprzątam do środy, a od środy to już mi się nie chce <laughs> i jest coraz gorzej, zostawiam wszystko na weekend.
Tak, już potem każdego dnia twoje kubki łapię po całym mieszkaniu.
Tak. Potem to już nie ma sensu, się posprząta w sobotę, także musimy się trochę odgruzować. No i jeszcze gotujemy rosół, wiecie, mieliśmy obrzydzenie do rosołu przez jakiś czas, po tym jak zjedliśmy giga porcję i nam to minęło i znowu gotujemy dzisiaj rosół na obiad.
A dzisiaj biedniej z mięskiem, bo była tylko jedna nóżka cała.
Tak. Także robimy dzisiaj mniejszą porcję, żeby też nie jeść go przez 4 dni, tylko sądzę tak 2-3 dni nam starczy, więc luz. I oczywiście na wstępie, jeśli nas lubicie, chcecie nas wesprzeć i pomóc nam się rozwijać z kanałem, to zachęcamy Was do subskrypcji, będzie nam bardzo miło, jeśli to zrobicie.
Do 3000 już blisko.
My jesteśmy wdzięczni za każdego nowego subskrybenta i ja się cieszę z każdej nowej osoby, no bo ja widzę, kto subskrybuje.
A potem tyle komentarzy, nie nadążam odpisywać.
Tak, tak.
<laughs>
No, fajnie, że komentujecie, bardzo się cieszę. Porządki poświąteczne trzeba zacząć od wynoszenia śmieci.
Niechlubnie.
Tak.
Udało nam się zebrać całkiem sporo.
Powiem Wam, że to jest chore, ile śmieci się produkuje, a to wszystko jest z tych paczek, które odpakowywaliśmy przy Was na filmie.
Tak?
No i też już wiecie, jak mieliśmy worki, plastiki i kartony, to dopakowywaliśmy tam cały tydzień.
Nie wychodziliśmy długo z domu.
Tak. Nie no, wychodziliśmy codziennie do pracy, ale
<laughs> No dobra, ale do śmietnika nie dotarliśmy.
no, nie dotarliśmy do śmietnika. I będziemy zaraz ściągać te dekoracje. Widzicie, tutaj jest choinka. Gwiazda betlejemska chyba jeszcze zostanie, bo się całkiem ładnie trzyma.
To może zostać. Musimy krasnale ściągnąć wiszące.
Tak. Krasnale zdejmiemy. I tutaj też już zrobiłam porządek na parapecie, bo No, zdjęłam stąd tą stromantę Triostar i tu przyniosłam inne rośliny. Widzicie, tutaj moja kalata medalion zaczęła odbijać, puściła nowy pęd. Maranta też zaczyna rosnąć, paprotkę tutaj dałam, dzbanecznik, no i wszystko jest reszta po staremu. I zobaczcie, śnieg u nas pada. Jest mroźno, a my musimy wyjść wynieść śmieci.
Jeszcze zupkę rosły gotujemy.
Tak, zupka już się Miłoszu ugotowała.
Przepysznie.
Tak. Więc wyniesiemy śmieci i chyba zjemy, bo to już taka pora obiadowa jest po 14. No i będziemy sprzątać. W nowych czapeczkach idziemy wyrzucić śmieci.
Tylko fajne.
Tak, tacy wystrojeni.
Tak przyszły ostatnio w końcu.
No, pokazywaliśmy na filmie.
Wiem, no ale teraz są już po praniu, możemy pełnoprawnie w nich chodzić.
Tak. Czas pochować ozdoby świąteczne. Znalazłam do tego tematyczne pudełko. Także no, rozbieramy naszą choinkę i ona, mam nadzieję, posłuży nam też w przyszłym roku.
Że nie zdechnie na balkonie.
Także, że nie zdechnie. No jeszcze nie będziemy wynosić teraz na balkon. Przetrzymamy ją w mieszkaniu, bo teraz są przymrozki.
Przymrozki, ulewy, wiatry.
Tak. Także nie będziemy jej jeszcze tego robić.
Nasza mała choineczka jeszcze nie jest na to gotowa.
Ale na wiosnę ją wystawimy, żeby już przeżywała wszystkie pory roku na zewnątrz. Żeby się hartowała. No dobrze, że nie mamy dużo tych ozdób, to powinno nam wszystko wejść tutaj do pudełka. Miłosz się wziął za zdejmowanie dziadersów, jak to powiedział, gdy je wieszaliśmy.
Tak?
Tak.
Zdjęty.
I może byśmy w końcu obcięli tą żyłkę. Co?
Mówisz, że to już czas?
Chociaż może to przy okazji wieszania naszej lampy w salonie.
Ja bym zrobił tako.
No, a wiecie, że ta nasza lampa nie przyszła do salonu? Zgubili nam przesyłkę.
Najgorzej.
Tak, najgorzej.
Kurier z GLS-a twierdzi, że ją dostarczył, a nawet go w ten dzień u nas nie było.
Także, no i jest problem, musimy reklamować, żeby oddali nam pieniądze albo wysłali drugą lampę.
To już jest czwarta próba zakupu tej lampy.
Tak, no.
Pierwsze dwa razy nam oddali pieniądze, bo okazało się, że nie mają. Trzeci raz jak mieli, to ją uszkodzili, więc nam nie wysłali, tylko pieniądze znowu odesłali. I teraz czwarty raz, jak już była blisko, to ją zgubili.
Zgubili ją w przesyłce. Tak. Także no, mamy pecha z tą lampą. Mam nadzieję, że wyślą nam nową, a nie oddadzą pieniądze.
Kabelek tylko wisi tam na suficie.
Ja już chcę tą lampę.
Wiem, Gosia smutna.
No.
Stromante wróciła na swoje miejsce.
Miłosz pamięta nazwę.
Jasne.
<laughs> No, przed chwilą to powiedziałam, to może dlatego zapamiętał.
<laughs>
No, ona tu już będzie stała.
I tak myślę, no tam chyba wzdłuż poustawiam sobie rośliny obok kanapy, bo niedługo tam będzie regał roślinny, także no już trzeba je aklimatyzować do nowego miejsca.
Wyselekcjonować?
Zrobiłam też sobie porządek w swoich słoikach z sadzonkami. Niestety parę sadzonek peperoni watermelon musiałam wyrzucić i też będę dużo stąd sadzonek sadzić, ale to w następnym odcinku, bo to będzie odcinek roślinny, bo dostałam dużo osłonek, także będę miała w czym w końcu sadzić swoje rośliny i też sprawdzimy, co tam z moją draceną, bo pisaliście, że też kupiliście tą dracenę z Biedry i nie miała ona korzeni. No to ja już, wiecie, w panice sprawdzałam, co tam u mojej dracenki i ma korzonki, bo patrzyłam od dołu w tych dziurkach, one zaczynają przerastać właśnie doniczkę, także powinno być dobrze, więc chyba dobrze trafiłam. Co, Miłoszu? Dobrze wybrałam.
Dobrze. To dobrze, że nie wyrzuciłaś pieniędzy w błoto.
No już się bałam, jak mi pisaliście, że one nie mają korzeni. Się przeraziłam. Dobra, Miłoszu, teraz przerwa na rosołek i się zabieramy za takie gruntowne sprzątanie, wiecie, odkurzanie i mycie podłóg.
Śmiesznie ty nie ustawiłaś.
Tak, no a to nie pokazywaliśmy widzom, że kupiliśmy znowu dynię, bo Miłosz ostatnio mu tak posmakowała ta zupa krem dyniowa, <laughs> że kupiliśmy ją ponownie.
Nie będę mówił, co tam te dwa grejpfruty jeszcze robią.
Stoją sobie, tak jak i dynia. Póki jest widno, jeszcze pokażemy Wam, jak wyglądają te zasłony z Home & You, które kupiłam. Bo wiecie, to zawsze jest inny efekt, jak widzimy w świetle dziennym, a jak tak nagrywamy ze sztucznym oświetleniem, także one wyglądają w ten sposób. Tutaj są takie przeszywane i one są no białe. No, my poszliśmy w białe zasłony, żeby to pomieszczenie się wydawało takie widne i jak mamy białe ściany i zasłony są w tym samym kolorze, to tak, to pomieszczenie się wydaje też optycznie większe, no bo nie jest w żaden sposób dzielone jakimś kolorem.
Czyste. I sufity.
Także no dlatego mamy białe zasłony, wiecie, na razie jest tak sterylnie, ale jak dodamy meble jakieś takie drewniane, no to też będzie już dużo przytulniej. Ja się też zastanawiam nad takim wiklinowym fotelem, który byśmy mogli sobie latem wystawiać na balkon, a zimą by mógł stać normalnie w pomieszczeniu, jaki taki fotel wypoczynkowy. Też upatrzyłam sobie taki właśnie w Ikei, ale to jeszcze musimy przedyskutować, bo on jest dość drogi.
Ile?
Nieważne.
2000 złotych?
Zobacz. No na pewno, nawet nie 1000, a Miłosz już się pyta.
Gosia miesza wykwintny makaron szlachecki.
Szlachecki i swoje kluski. Tutaj są moje kluski.
Tak. To, co nam zostało z robienia pierogów. To takie ciasto Gosia pocięła na paski i teraz będzie makaronik z tego.
Tak, także... No, nie wiem, czy to będzie dobre, ale się zje.
<laughs> Spróbujemy. Porównamy ze szlacheckim.
No, <laughs> super.
<laughs> Który lepszy?
No, super.
A tamten jest pięciojajeczny. A nasz będzie dwu chyba.
Mhm.
No dwu, ale mniej wiesz. Nie wiadomo na ile mąki oni dają tyle jajek.
No też nie wiadomo.
No.
Przepyszny.
Przepyszny, a tutaj kontrowersyjny widok rosołku.
Pulpa.
Jaka pulpa.
Nie no, dobry jest.
Dobry.
Jedliśmy go już ile?
Wielokrotnie.
3, 4 razy? Za każdym razem był coraz lepszy. Gosia, jak to mówi, coraz lepiej dosmakowuje.
No, a rosół jest najlepszy na drugi dzień, jak to wszystko się przeżre, moim zdaniem.
Aktualizacja śniegowa. Zaraz będziemy mieli cały biały parapet, to raptem może godzina minęła, więc weekend zapowiada się dość mroźnie. Na szczęście my w weekendy nie wychodzimy z domu.
A kiedy to? W czwartek było 10-11 stopni.
Wiem!
We Wrocławiu. My normalnie szliśmy wtedy do sklepu na zakupy. To można było iść bez kurtki, tak ciepło było i jeszcze słońce świeciło.
Ale ciepło!
Także wiosna, a teraz znowu w minusie.
No tak. A teraz styczeń. W maju znowu będą pewnie śniegi.
No. Pogoda wariuje.
Totalnie.
No.
Rosołek już jest gotowy. Mieszanka kluskowa. Nasza i kupna.
Tak, tym razem się staraliśmy nie przesadzić z ilością, jak ostatnio.
<laughs> Pamiętasz, jak cały makaron spróbowaliśmy zjeść na raz i potem po nocy dojadaliśmy?
Tak, całe opakowanie świderków Miłosz podkusił mnie, żebym ugotowała. To nie był dobry pomysł.
Świetnie.
Taka paczka to jest za dużo na dwie osoby.
Ja już miałem... To jest właśnie powód, dla którego teraz rosołu nie było dość sporo czasu.
No tak, ale teraz zrobiliśmy, jest, sądzę, odpowiednia ilość, także powinno być dobrze. I jeszcze sobie do tego zjemy mięsko. Ale tego nie będziemy Wam pokazywać, bo mięsko wygląda nieestetycznie na filmie.
Możemy jeszcze dodać troszkę natki.
Pietruszki można dodać. No właśnie nie dodałam pietruszki, bo musimy ją oszczędzać, bo się kończy.
Aha, no to gorzej.
No, także bez pietruszki. <laughs>
Szukam Gosi, a ona gdzieś w kącie wysoko stoi.
Tak, zmieniamy aranżację.
Się ukrywa.
Z białych zasłon na białe. Bo te mają inny wzorek i one pójdą do Miłosza do pokoju. A tutaj już chciałam mieć cztery takie same.
Czyli tak jak na środkowym oknie mamy.
Tak, żeby już było jednolicie. Ale mnie w tych karniszach z Ikei wkurza to, że te boki są wykręcane. To jest straszne. Kiedyś w tych karniszach robi, że te boki to było tylko tak fup, się wyjmowało, a w tych jest wkręcane i to tak ciężko ten wykręcić, jak się wkręci do końca.
Ale nie wypadają.
No to też jest jakiś plus.
Gosia nie dała rady, więc sam powiesiłem obie strony.
Jak nie dała rady.
No nie dała rady. O pomocy!
No. Zabrałam się za podlewanie roślinek. Tutaj są moje dwie alokazje. Dałam je bliżej okna, żeby ładniej rosły. Zobaczcie, jakiego ładnego liścia wypuścił tutaj White Princess. Half Moon prawie. Także fajnie, widać, że mu służy, bo ma dużo światła. Tutaj jest Syngonium Red Spot po cięciu.
Także tutaj się zbyt wiele nie dzieje. Mamej po przesadzeniu też zaczyna odżywać w końcu. A powiem Wam, to jest taki pijak niesamowity, że ja go muszę podlewać 3 razy w tygodniu normalnie, on tyle pije. I tutaj jeszcze jest Frydek Variegata. I go też postawiłam w oknie. I zobaczcie, on zaczął rosnąć w końcu. Już się bałam, że nic z niego nie będzie.
Te frytki mają takie piękne liście.
Tak, a on wypuścił nowe listki. Także jestem zadowolona, że w końcu ruszył, gdy jest więcej światła.
Nasz balkon w ogóle jest jeszcze niezrobiony.
No,
Musimy się rozejrzeć za promocjami, bo teraz jest po sezonie.
tak, musimy kupić jakieś podłoże.
Legary.
No, kupimy raczej deski kompozytowe, będą na tym balkonie. No i też zrobimy sobie jakąś pergolę, myślę tutaj.
Pomidory posadzimy.
Jakieś skrzynki właśnie na rośliny będą. No i właśnie myślałam też o tych fotelach wiklinowych, żeby one nie stały cały czas na balkonie, tylko no, żeby były też integralną częścią salonu, no bo nie będziemy mieli gdzie w sumie zimą przechowywać tych mebli takich tarasowych, ogrodowych, to takie myślę właśnie meble, żeby móc sobie po prostu wynieść, usiąść i po prostu wnieść z powrotem i będzie też fajnie wyglądało w salonie, a nie takie typowe meble tarasowe. Co, Miłosz, o tym myślisz?
Myślę, że to jest dobry plan.
Tak, też tak myślę.
To jest wspomniana wcześniej rozpoczęta aranżacja roślinna, która potem trafi na regał, którego jeszcze nawet nie zamówiliśmy.
No, po prostu go kupimy i przywieziemy, bo on jest dostępny w sklepie. Z tego co widziałam i na razie tak ustawiłam tutaj rośliny. To jest miszmasz, na pewno one nie będą tak stały tutaj, także nie martwcie się. To nie będzie tak wyglądało jak teraz, tylko będą tutaj różne kolorowe pnącza, jakieś rośliny z kolorowymi liśćmi, także bo ja chcę zrobić taką kolorową roślinną ścianę tutaj.
Taki wysoki regał będzie.
Tak, więc musimy w tygodniu wziąć Miłoszu urlop i wybrać się do sklepu meblowego i w końcu zamówić szafy.
A urlop zawsze popieram.
Tak, także taki jest plan nasz na przyszły tydzień. Widzicie, ja już dużo roślin mam i też się staram właśnie, żeby one nie stały już tak wszystkie na ziemi, tylko tak patrzę sobie też optycznie, jak to będzie wyglądało.
Strażnik świąt Polek i został przeznaczony na zjedzenie.
Tak, to są resztki poświąteczne.
Jedzenie.
Tak, dobrze, że tylko cukierki zostały. Także to już zjemy i będzie po świętach. Już tak całkowicie zamkniemy ten etap i będziemy czekać na wiosnę. To by było na tyle w dzisiejszym vlogu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. To była taka luźna sobota z nami. Widzieliście ogarnianie różnych rzeczy takich domowych i odgruzowywanie się ze śmieci. Były też roślinki, więc mam nadzieję, że było fajnie. A jeśli było fajnie, to zachęcam Was do lajka, komentarza i oczywiście do suba. Będzie nam bardzo miło, jeśli wesprzecie nas w ten sposób.
Bo my się cieszymy z każdego nowego subskrybenta.
Tak, do 3000 Gosia dąży.
Już niedużo do 3000, także może to się uda w tym roku.
Mnie też możecie zasubować, zaraz 21 tysięcy.
No, Miłosz to wiecie, on się nie zna. To do następnego, pa!
Trzymajcie się.